Cześć, witajcie na kanale Przystanek Kemping. Na święta wielkanocne wybraliśmy się na Campus Park Domasławice.
Tam na kilka dni zaparkowaliśmy naszą przyczepę. Kemping w Domasławicach położony jest pięćdziesiąt kilometrów od Wrocławia w malowniczej Dolinie Baryczy.
Od samego wjazdu zaskoczyła nas wielkość obiektu. dziesięć hektarów naprawdę robi wrażenie.
Do tego obecność lasu, boiska sportowe i restauracja włoska.
Bardzo mi się podobał park linowy i dwa miejsca do ćwiczeń. Do lasu za płotem można chodzić na długie spacery z psami. Oczywiście jest też szkódka z kodem, ale kodu wam nie zdradzimy.
Kemping stanowi świetną bazę wypadową do wycieczek pieszych i rowerowych.
Wokół nie brakuje atrakcji turystycznych.
My odwiedziliśmy tylko kilka miejsc z wielu.
Oprócz stawów milickich, które słyną z karpi, warto odwiedzić ruiny pałacu von Reichenbach w pobliskiej miejscowości Goszcz.
A mi się spodobał zabytkowy jaz na strumieniu Czarna Woda, obok miejscowości Zamek Myśliwski.
Kiedy wrócimy tu latem, na pewno odwiedzimy kolejki wąskotorowe w Krośnicach i Muzeum Bombki w Miliczu.
Zobaczcie, jak spędziliśmy kilka dni na świeżym powietrzu i przekonajcie się, czy można zjeść śniadanie wielkanocne w przyczepie.
Oczywiście, że można.
Zostańcie z nami do końca.
Dotarliśmy na miejsce Campus Domasławice. Jak możecie zobaczyć, nikogo oprócz nas tutaj nie ma. A to powoduje, że mamy nie lada zagwozdkę i wyzwanie, które miejsce wybrać. Każde miejsce jest dobre. Każde następne jest lepsze od poprzedniego.
To się z małą kuską. No są zwierzątka, tak.
Kozy.
Kozia rodzina. Przyroda dookoła. Możemy wypoczywać.
Troszkę stop.
O nie, nie jesteśmy tutaj sami. Jedzie przyczepa. Ktoś przyjechał. A to znaczy, że musimy szybko wybierać miejsce, bo zaraz zabraknie.
Tam jest fajnie. Dojechaliśmy już do celu. Rozbijamy się. Rodzice zdejmują klatkę dla Bruna. Ale będą kabarety.
Pewnie zastanawiacie się, co wieźliśmy na dachu. Zdradzę wam. To jest klatka kenelowa, domek dla Bruna. Miejsce, w którym bezpiecznie sobie śpi, bez ryzyka, że przegryzie smycz i ucieknie. M jeden. Rozkładamy.
Teraz zobaczycie, jak Bruno ma nowy dom.
No on już chciał do przyczepy.
O. Tak. A krokiety wzięliśmy?
Ja spakowałam.
No. Może wygląda to niezbyt przyjaźnie dla zwierzaka, ale w rzeczywistości, w rzeczywistości tak nie jest. Bruno jest przyzwyczajony. Na co dzień ta klatka to jest jego buda w domu, jest przykryta od góry kocem. Także jedyne, co się zmienia, kiedy jesteśmy na kempingu, to w takich chwilach, kiedy rozpakowujemy przyczepę, to wtedy go zamykamy. Jemu w ogóle ta przestrzeń nie przeszkadza. Ja długo dojrzewałem do zakupu takiej klatki, ale kupiłem możliwie największą. Także klatka jest bezpieczna, wygodna, e, natomiast nie mieści się do żadnego samochodu, dlatego jeździ na dachu.
Podobno karmicie psa krokietami. Czy to jest prawda?
Tak, to jest taka, taka przekąska specjalna dla psów i zaraz Bruno ją przetestuje, czy mu smakuje. Najważniejszy pojazd. Tuż po składaku.
Tylko chyba w butach byś musiał trochę pohasać.
No wiem.
Tosi dużo bardziej smakuje zawsze jedzenie Bruna. Mimo że jest to to samo jedzenie, to jest gotowa udusić się, żeby tylko zjeść jego kawałek.
Ale ona ma swój tam z tyłu.
Zobacz, ty masz swój. To jest twój kawałek. Tutaj, zobacz, on jest taki sam. Ten sam. Nie musisz zjadać Brunowi. Eee, widzicie? Widzicie sami. Ten sam kawałek. To zrobimy eksperyment. Zamienię, dam Brunowi ten Tośki. Czy to coś zmieni? Któryś jest niedobry. On jest bardzo niedobry. Ten musisz oddać. Ten jest niedobry. A weź Tośki. Bruno, weź Tośki kawałek. Trzymaj ten. Ach, za dużo. A Tosia dostanie. Tośka, chodź tutaj. Chodź, masz Bruna kawałek. O.
Ten Bruno jest lepszy. No lepszy.
A czemu?
Bo Bruna. No, no.
Widzicie sami. Dwa takie same kawałki. Tak by się mogło wydawać. Ale tak nie jest.
Bruna był lepszy.
Bruna zawsze kawałek jest lepszy. Agresywny.
Owczarek jest na trzecim miejscu w najsilniejszych szczękach, a na i, a, i na drugim miejscu w najmądrzejszych.
A dla tych, co nie mają własnej przyczepy albo własnego kampera, domki.
A na terenie kampusu jest włoska restauracja prowadzona przez samego Włocha. Tam za mną ten biały, piękny, ładny domek. W restauracji w tej chwili możemy zamówić sobie jedzenie na wynos i próbowaliśmy, bardzo smaczna pizza. A w sezonie, jeżeli jest wszystko otwarte, można wejść, zjeść, są lody. Bardzo ładnie.
Za mną ściśle tajna brama. Dokąd prowadzi? Do lasu. Dla wtajemniczonych znany jest specjalny kod, który otwiera tą bramę. Można wybrać się do lasu.
Włamujemy się do lasu. I udało się, zobaczcie. Uuu. Nie ujawnimy wam kodu, ale udało nam się złamać szyb. Wejście do lasu.
Jesteśmy. Tosia, szybko wio!
Krótki spacer za nami. Wracamy do przyczepy i ruszamy po...
Gaz.
po gaz. Bo ja jak zwykle zadbałem o wszystko, tylko pominąłem kilka drobnych szczegółów. Między innymi zabrałem butlę, którą zważyłem na oko. Według mnie gaz miał starczyć na kilka dni. Starczył na jedną noc.
Chciałam jeszcze coś powiedzieć. Maciej z... nawalił nie tylko w kwestii gazu, ale nie zabrał też y, stolika i krzesełek.
Yy, tutaj muszę się wy...
I nie, to się nie wytnie. To się nie wytnie.
Ale myślałem, że jedziemy na krótko, tylko dwie noce z przyczepą, to w przyczepie są no trzy.
Ale jak dwie noce?
Święta w przyczepie miały być, no nikt nie mówi, że będą święta w namiocie.
A widzisz to słońce?
Tak, wszędzie słońce.
To, to chyba warto popyć na dwór.
Jasiu, czy taki stolik rzeczywiście jest nam potrzebny, czy damy radę? By... Znaczy stolik mamy w przyczepie i siedzonka. Mama chyba przesadza.
Ale jest to nam bardzo potrzebne i mama nie przesadza.
Dobrze, to zapytam Bruna, jak on to widzi. Bruno? Bruno, chodź tutaj. Poczekaj. E, czy są potrzebne nam krzesełka i stolik do namiotu? Teraz zobaczcie. O, Bruno zaczął? Nie, nie. O, pokazał, że nie. Jestem przekonany, że to było nie. Nasz nowy schodek do przyczepy miał podnieść komfort użytkowania przyczepy, miał nam się wchodzić wygodniej, bezpieczniej, a okazało się, że to jest podest dla Tosi. I musimy uważać, żeby jej nie zdepnąć.
Za sto pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
O właśnie, dokładnie tak. Mauzoleum Reichenbachów.
Bardzo taka tajemnicza atmosfera, bo z jednej strony w miarę zadbany mur, ale dalej jakiś opuszczony obiekt.
Ale klimat.
Włączamy tryb Urbex, zaparkujemy samochód i zaczynamy.
Go.
Nieopodal e, centrum miasteczka Goszcz w leśnej gęstwinie znaleźliśmy cmentarz ewangelicki i mauzoleum rodziny Reichenbachów. To byli tutejsi właściciele ziemscy, którzy tam niedaleko jest też taki wspaniały zespół pałacowy. Tutaj mamy to mauzoleum. Widać kartusz herbowy rodziny Reichenbachów nad wejściem, które jest zamurowane. Okazuje się, że przez lata ten cmentarz, jak i całe to mauzoleum było bezczeszczone, grabione, zaniedbane. Do momentu, aż jeden z członków rodu Reichenbach, bodajże Heinrich von Reichenbach, wydał odezwę do mieszkańców Twardogóry i miasteczka Goszcz z prośbą, właściwie z takim żądaniem, aby mm, zadbały o to miejsce. Więc po, chyba w dziewięćdziesiątym trzecim roku odbył się ponowny pochówek e, mieszkańców, e, właścicieli e, ziemskich, e, którzy byli tu pochowani w tym mauzoleum i e, zostało to w jakiś tam sposób zabezpieczone to miejsce, ale jak widać, jednak mimo wszystko nadal ludzie no niszczą. Chodząc po takich miejscach trzeba uważać, bo można trafić na przykład takie rozpadliny albo właśnie zapadłe groby i można wpaść i to raczej nieprzyjemne byłoby.
Wśród otaczających nas drzew prawie przeoczyliśmy drzewo betonowe. Chyba jedyna tablica, którą udało nam się tutaj znaleźć. Na samej górze są figury. Z tej perspektywy może słabo to widać, ale mają urwane głowy. A tu nie zwróciło waszej uwagi, że coś tam jest.
Tak, tak, jest
No.
Zamurowane wejście.
zamurowane.
Zatoczyliśmy kółko wokół pałacu rodziny von Reichenbachów. Pałac musiał być przepiękny w czasach swojej świetności, ogromny. Sama fasada to są liczne zdobienia.
Wybrałem się na popołudniową wycieczkę moim oczywiście składakiem i niedaleko kempingu mamy miejscowość Goszcz. Miejscowość Goszcz. Z czym wam się kojarzy Goszcz? No właśnie. Mi też z niczym. <laughs> Ale jak zauważyłem na miejscu, mieszczą się tutaj zakłady firma produkująca meble Bodzio, czyli nasza taka polska mała Ikea. Bardzo fajne wrażenie. Po prawej stronie stawy, po lewej stawy, a my jedziemy między nimi. Bardzo malowniczo i uroczo. Polecamy stawy milickie. Na moment zatrzymaliśmy się przy drodze, żeby zobaczyć staw gądkowicki, który okazało się, że jest spuszczony. Nie ma w nim wody. Bardzo ciekawy taki księżycowy krajobraz. Słuchajcie, no nie ma stawu.
Nie ma.
Szukamy dalej.
Nie ma.
Nie ma. Jedziemy dalej.
Jesteśmy w lesie i szukamy zabytkowego jazu, którego nie możemy znaleźć.
Tak.
<laughs>
Według mnie on jest pod nosem tylko.
Tylko no to taki pan Hilary jak zwykle.
Mhm.
Jadąc samochodem do piekarni, bo jesteśmy na tropie i poszukiwaniu mazurka świątecznego. Niestety nigdzie nie możemy znaleźć w żadnym sklepie i cukierni, a jutro już święta. Eee, skręciliśmy do lasu, żeby sobie zrobić taką lasoterapię, na chwilę się oderwać, odpocząć, poglądać zielone kolory.
Nie wiem, słuchajcie, zaczynam myśleć, że nie dotrzemy do tego miejsca.
Kręcę się i kręcę, Ola z Jasiem są w jakiejś odległości za mną. Historycznego jazu nie mogę znaleźć niestety, ale za to znalazłem dom. Wygląda bardzo ciekawie, o ile to w ogóle jest dom. Raczej takie mam skojarzenia z thrillerami, jakimiś horrorami, wiecie. Wychodzę z lasu, nic nie ma dookoła, nikogo, niczego w promieniu kilku kilometrów, tylko my i jakieś takie, zobaczcie, us, uschnięte, samotne, rozpadające się drzewo. Trochę pobuchtowany teren przez dziki, co Bruno tutaj wyczuwa. I właśnie ten dom. Popatrzcie na niego. Dobra, moja koncepcja była zła. Ja poszedłem w prawo, Ola z Jasiem w lewo. I oni mieli rację. Po wyjściu z lasu trzeba iść w lewo.
Myślałam, że ciebie już porwali kosmici. To jest zabytkowy jaz.
A tutaj operator tego jazu, pan Jan.
Włączasz ten jazd, czy nie?
No nie, ale tutaj jest, to jest z drewna.
No, zapora drewniana. Może nie close. Zrobiłam, było wcześniej l, ja zrobiłam by. I nie wiem, czy teraz woda popłynie w bok? Czekajcie, cicho. Nie, chyba się nic nie zmieni.
Nie, nic to nie zmienia.
Tu też jest byle.
Tam jest stary jaz, a to jest równie dziwny element, który po prostu stoi tu i stoi. Nic się z nim nie dzieje. Nie wiem, do czego mógł służyć, ale jest tutaj, więc na pewno miał jakąś funkcję.
To Jasiu, włączyłeś?
Pizzę opuściła y, o mnie. Musiałam ją wypuścić z niej powietrze, bo tak urosła.
Dobra, czekamy, czekamy. A niestety były rzeczy techniczne i jeszcze długo będziemy i z, z głodu dostajemy głupawki.
Ola na chwilę wyszła nalać Tosi wodę, więc zobaczymy, czy ta pizza to w ogóle pizza. O kurcze.
Najpierw pizza nie chciała się upiec, a teraz jeszcze nie chce wyjść.
Misja zakończona sukcesem. Tak myślę. Teraz się przekonamy, czy to smakuje równie dobrze, jak wygląda.
Jak to smakuje?
A bardzo dobre.
Święta Wielkanocne dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a jednocześnie otwarcie naszego sezonu karawaningowego. Za oknem słońce, a nas to się zgadza.
Pogoda nam dopisała, no.
Życzymy Wam dużo zdrowia, <laughs> radości, nie tylko w święta, ale w całym roku i sezonie karawaningowym.
Życzymy wam pokoju, miłości i szczęścia. Szczęścia w sercu, żebyście byli, czuli się szczęśliwi, to jest najważniejsze i kochani.
Jesteśmy cały czas na terenie Campus Domasławice. Mamy tutaj Małpi Gaj. Jak Ci pomóc?
Dobra, już sobie sam.
Ja się już sobie pomógł. Aleksandra. I póki jeszcze jestem w pełni sił, dedykuję jej ten Małpi Gaj. Za chwileczkę pokonam, pokonam ten park Shaolin, który pokonał Jasiu, i przejdę przez niebezpieczny tor przeszkód.
Dziękuję. A!
Jeśli go przetrwam, a myślę, że go przetrwam,
Ja o... I uwaga, uwaga! Ja wiem, ja, ja oprowadzę, jak tata idzie po tym torze.
tak, Jasiu będzie trenerem mojego tutaj przebiegu zdarzeń.
Tak?
E, do tej selekcji, którą sobie tutaj wyznaczyłem, którą dedykuję Oli. E, dodamy jeszcze element y, grozy. Jasiu będzie do mnie strzelał piankowymi nabojami.
Tak, będę strzelał do taty.
Ok? To przyspieszy moją akcję.
Tata, bój się.
Ekstremum prawdy. Poznajmy.
Pistolet startowy. <laughs> Gdzie myszka? Teraz arcytrudne i ściśle <laughs> tajne zadanie.
Będę musiał pokonać ten tor. Zadanie jest ściśle tajne, ulega właśnie skasowaniu. trzy, dwa, jeden. Koniec.
Tu jest dodatkowe utrudnienie. Jest dziura. Zobaczcie, jak idzie, żeby mnie nie kopnął w twarz. O, o. Czy da radę? <laughs> Wow, brawo. Spacer wulkanizatora. Jedziesz. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Ojej, bo mnie... O, o, o.
Na czym będzie polegało, trenerze, moje zadanie?
Yy, twoi, twoim zadaniem będzie przejść po tym, jak po równi pochyłej, ale bez żadnego upadku. Jeżeli tak, zadanie zostanie niezaliczone. Gotowi?
Biegać, skakać, latać, pływać. Na kempingu wypoczywać. O, jeżeli myślicie, że się popisuję, to jesteście w błędzie. To jest dla mojej żony, dedykuję jej ten wycisk.
Pytanie, czy żona chce potem doglądać mężczyznę, który na przykład ma coś naciągnięte i leży tydzień w łóżeczku i stęka.
Jeszcze raz, jeszcze raz. Dobra. Opuszczamy już Campus Domasławice.
I pamiętajcie, żeby subskrybować i dawać łapki w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.